Cześć, witam w pierwszym odcinku z serii Jak przejść kampanię w Call of Duty Modern Warfare dwa. No, w dzisiejszym odcinku pokazuję wam pierwszą i drugą misję. No, może tylko pierwszą, nie wiem. Tak, pokażę pierwszą. Po prostu, w której musimy nauczyć rekrutów, jak walczyć. No, będzie dosyć krótka. Drugi odcinek też nagram dzisiaj. No to zapraszam do oglądania. No, musimy trafiać do tych rzeczy. O ja. Co zrobiłem? Sorki. Movement. Ja co wziąłem? No, controls. Dobra. Dobra. No nie strzelił, ale nie mogę. No dobra. Muszę strzelać za drewienko. Tutaj trzeba będzie jeszcze tak za drewno. Hmm, a z odłamkowym będę musiał. Leci! U. I sierżant Foley. Późniejszy dowódca w innych misjach. Sierżant jaki? Hudson. O ja. Czy grał w Call of Duty Black Ops, to zna Hudsona. O. Teraz będę musiał przejść taki trening specjalny. Strzelać do manekinów będę. Właśnie do takich wsuwających się znaczków z narysowanymi gośćmi. Nie wiem, co to ma na celu. Biorę Desert Eagle'a.
Dobra. Killnąć ich wszystkich muszę. A. Zresztą no, zawsze trzeba niestety upewnić. Bo jak pominiesz kogoś, to kto wie. No trudno, nie trzeba zabijać ludzi. Ja gram na rekrucie. I lecimy na górę. Tu są zabici goście. Triki. No. I to jest pierwszy. I to był pierwszy odcinek. Do zobaczenia w drugim odcinku za chwilę. Cześć.